Tato, ty tak na poważnie. Telewizor dla dzieci.
Tak, to przecież KIVI KidsTV, telewizor stworzony dla dzieci.
Ale telewizor musi być umieszczony w bezpiecznym miejscu.
KIVI KidsTV można bezpiecznie umieścić w pokoju dziecięcym dzięki dużemu stojakowi z naklejkami.
A co jeśli dzieci rzucą czymś w niego?
Nie martw się, hartowane szkło przejdzie każdy test wytrzymałościowy. A rama telewizora da nowe życie ulubionym klockom i stanie się polem do nieskończonych możliwości twórczych.
Nie chcemy, żeby maluchy męczyły sobie oczy.
Ekran KIVI KidsTV jest wyposażony w technologię ochrony wzroku, która redukuje niebezpieczne światło niebieskie. Inteligentny pilot z wyszukiwaniem głosowym ułatwi dzieciom szybkie znajdowanie ulubionych treści.
Nigdy jeszcze nie mieli tyle zabawy, chociaż wygląda na to, że ktoś powinien już iść spać.
Dla tych maluchów, którzy boją się ciemności, jest wbudowana lampka nocna, która pomoże im zasnąć.
Nareszcie telewizor do pokoju dziecięcego, któremu naprawdę możemy zaufać.
KIVI KidsTV. Buduj, graj, oglądaj.
Przecież każdy zasługuje na własną przestrzeń.
Kup KIVI KidsTV w lokalnych sklepach.